Tak mnie stwórz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie stwórz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty.
Stacja szósta. Pieta. Matka trzymająca martwego syna. Maryja siedzi u stóp krzyża. Trzyma w ramionach ciało swojego syna. Już nie ma nic więcej do zrobienia. Nie ma słów, które mogłyby przywrócić mu życie. Nie ma gestu, który cofnąłby ból. Jest tylko cisza i pustka. Jej ręce, które kiedyś kołysały Jezusa jako dziecko, teraz obejmują martwe ciało. To jest chwila, w której spełnia się proroctwo Symeona. Miecz bólu naprawdę przeszywa jej duszę. A jednak nie rozpacza jak ci, którzy stracili wszelką nadzieję. Może przypomina sobie jego słowa o zmartwychwstaniu. Może czuje, że to jeszcze nie koniec. Jej serce boli, ale nie gaśnie w nim wiara.
Może i ty doświadczyłeś straty bliskiej osoby, marzeń, poczucia bezpieczeństwa. Może wydaje ci się, że coś w twoim życiu umarło i nie ma już nadziei. Maryja pokazuje ci, że nawet w największym bólu można wierzyć. Można trzymać się Boga, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. Jej ramiona, które objęły martwego Jezusa, stały się ramionami matki dla każdego z nas.